6. Jaki jest główny identyfikator, który jednocześnie określa urządzenie w sieci PROFINET? A. Adres MAC, B. Adres IP, C. Nazwa urządzenia, D. Numer seryjny. Co jest pierwszym krokiem, który powinien podjąć technik utrzymania ruchu, gdy jedno z urządzeń PROFINET przestało komunikować się ze sterownikiem? A. Restart całego sterownika PLC, sprawdzenie dokumentacji technicznej producenta, C. Sprawdzenie statusu diod LED na urządzeniu i sąsiednich komponentach, D. Natychmiastowa wymiana urządzenia na nowe. Dalej. 8. W topologii liniowej Daisy Chain awaria zasilania jednego z urządzeń I/O, które nie ma dodatkowego zasilania dla switcha, spowoduje, że tylko to jedno urządzenie przestanie działać. B. Cała sieć przestanie działać. C. Nie będzie to miało wpływu na komunikację w sieci. Urządzenia znajdujące się za nim w linii również stracą komunikację. Dziewiąte. Które z poniższych nie jest standardową metodą diagnostyki sieci PROFINET? Mierzenie rezystancji terminującej na obu końcach magistrali. B. Użycie funkcji Online and Diagnostics w TIA Portal. C. Analiza bufora diagnostycznego sterownika PLC. D. Wysyłanie zapytań ping na adres IP urządzenia. I ostatnie, co odróżnia PROFINET od standardowego biurowego Ethernetu? PROFINET dodaje mechanizmy czasu rzeczywistego i protokoły do standardowego Ethernetu. B. PROFINET używa innych kabli i złączy. C. PROFINET nie wymaga adresów IP. D. PROFINET jest znacznie wolniejszy niż Ethernet. I teraz tak, pisz swoje odpowiedzi w komentarzu, a ja za jakiś czas podam odpowiedzi wraz z tłumaczeniem, co każde z pytań ze sobą niesie. Do zobaczenia.